Z numerem 20 Radosław Kardas. Z szóstką Adam Cieśliński, z numerem 9 Adrian Sobczyński, z numerem 11 Hubert Robaczek, z numerem 26 Marcin Kajzer, z numerem 22 Jakub Cieciura, z 13 Bartosz, z numerem 26 Wojciech Białek, z 19 Grzegorz Wojdyga. Rezerwowymi zawodnikami naszej drużyny są bramkarz Łukasz Pierś oraz Radosław Turski.
Mieliśmy bardzo dobre informacje od rywali, którzy tutaj pogubili punkty od trenera Dolcanu Ząbki, trenera Pawła Janasa z Widzewa. Wiedzieliśmy, że czeka nas tu bardzo ciężki mecz, bardzo ciężka przeprawa, tym bardziej, że no, delikatnie rzecz ujmując, specyfika boiska nie pozwala nam grać takiej piłki, jaką chcemy. Tym bardziej cieszyliśmy się niemiłosiernie, że grając w przewadze w drugiej połowie strzeliliśmy tą bramkę na 2-1.
Pierwsze trzy mecze zagrał jeszcze, a później się broń pozwoli, ale a!
Później już tak stopniowo, nie? Coraz mniej.
No patrz. Nie strzelać, kurde. A! Nie spodziewał.
Muszę powiedzieć, że tak jak się spodziewaliśmy, drużyna KSZO zaprezentowała tutaj się z bardzo dobrej strony i naprawdę mecz na początku ułożył się dla nas bardzo pomyślnie. Bramka strzelona na 1-0 napawała optymizmem i wydawało się, że jest szansa na to, żeby kontrolować przebieg spotkania. Troszeczkę brak koncentracji pod koniec pierwszej połowy, na co zawsze uczulam chłopaków. I niestety straciliśmy bramkę na 1-1.
A. O! Patrz! Jest! Jest! Ale! Ale kto
Masz Ronaldo?
Ładna bramka. Syroka chyba, wiesz?
Ale tak wyskoczył, że... Ale wygląda zaspali, nawet nikt go nie pilnował.
Właśnie w pierwszej połowie dużo daliśmy sił w to, żeby tak jakby stanąć pressingiem na ten zespół KSZO. I chyba dlatego wyszło tak, jak wyszło, że później w połowie tej drugiej połówki już trochę sił zabrakło i te sytuacje wychodziły.
Jak opierdalam.
Kalinasa.
No tak, szkoda tej 45 minuty, bo jakbyśmy wygrywali 1-0, to myślę, że to by się troszeczkę inaczej potoczyło. A tak, no tak trudno, no 2-2, 6 punktów, szukamy punktów na wyjeździe, no nie ma innego wyjścia.
Kurwa, mogliby strzelić tą jedną, żeby 3 punkty jednak żeby pozostali.
Ale wydaje mi się, że w pewnym momencie zbyt bardzo tak jakby puszczał tą grę pod KSZO. Wydawało mi się, że dużo razy byliśmy faulowani, no ale koniec końców wynik taki jaki jest, także no jest już po meczu.
Ale szwart, ja pierdolę. 13. Kurwa, jak w masło, ja pierdolę. Skurwysyn. Kanarski. Pomyliłem stronę. Kurwa, jak w masło, ja pierdolę. O, Marku, Marku. Tempo Lublin, a później Lublin.
Co? Tempo Lublin?
Nie, co to jest?
Pierwszy słyszę.
No z przebiegu gry na pewno to jest zwycięski remis. My graliśmy w dziesiątkę, straciliśmy bramkę na 2-1 i no i chwała nam za to, że podnieśliśmy się, strzeliliśmy bramkę na 2-2. W końcówce przy jakichś dobrych wykonywaniach stałych fragmentów gry mogliśmy się pokusić również o i 3 punkty. No na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego remisu. Trzeba się cieszyć na pewno, że doprowadziliśmy do remisu, ale z wyniku nie jesteśmy do końca zadowoleni.